Cześć! Witamy w nowym odcinku Kuriera Akademickiego Ekspres.
To wydanie poprowadzą dla Was Aleksandra W dzisiejszym odcinku dowiecie się o puszystych przyjaciołach,
oraz Natalia. sposobach spędzania świąt Bożego Narodzenia,
tajemniczej gwarze poznańskiej,
a także działalności nowych członków naszej redakcji. Zapraszamy! Święta Bożego Narodzenia to jeden z najważniejszych i najbardziej radosnych momentów w roku. Są obchodzone na całym świecie, a jednak u każdego wyglądają nieco inaczej. O szczegółach w swoim materiale opowie Uliana.
Święta to wspaniały i magiczny czas. Pomimo tego, że każdemu z nas kojarzy się on z czymś zupełnie innym, bez wątpienia jest to niepowtarzalny i wyjątkowy okres.
Znajdujemy się teraz na jarmarku świątecznym w Poznaniu. Jest to czarujące miejsce, gdzie każdy może znaleźć coś ciekawego dla siebie. Postanowiliśmy zapytać ludzi o ich ulubione zwyczaje i wspomnienia związane z Bożym Narodzeniem.
No przede wszystkim to jest wspólne na pewno ubieranie choinki.
Zawsze tata zapraszał dzieci do okna w celu wypatrywania tej pierwszej gwiazdki.
Kiedy albo najmłodszy, albo najstarszy członek rodziny ubiera tą tak zwaną gwiazdkę betlejemską.
Babcia zawsze robi pierogi i uszka i do tych pierogów i uszek wsadza pieniążki. Zawsze u nas jest taki konkurs i kto wylosuje te pieniążki, to będzie miał szczęście przez cały rok.
Okres świąteczny jest w oczach ludzi bardzo zróżnicowany, lecz jednakowo szczęśliwy. O atmosferę świąt zapytaliśmy pracownika jarmarku bożonarodzeniowego.
Spotykamy się w tym gronie rodzinnym, zapominamy o tym, co się dzieje w ciągu całego roku, spędzamy czas tylko ze sobą, nie ma problemów, nie ma kłopotów, jesteśmy tylko my i radość świąteczna.
Emocje związane ze świętami nie opuszczają nas również na zakupach. Galeria handlowa robi wszystko, byśmy dobrze poczuli zakupowe szaleństwo, a wszechobecne świąteczne ozdoby przyciągają uwagę przechodzących się po nich klientów.
Taciusia właśnie przywołuje takie aż dziecięce wspomnienia po prostu.
Jak zdążyliście zauważyć, święta odgrywają bardzo ważną rolę w życiu człowieka. Są argumentem, aby powspominać dzieciństwo, spędzić swój czas z bliskimi i zadbać o szczery uśmiech na ich twarzach. Na koniec chcielibyśmy życzyć Wam spokojnych i radosnych świąt. Dla Kuriera Akademickiego Uliana Walyn.
Miły i delikatny przyjaciel przynosi ulgę nawet w najtrudniejszych chwilach. Dziś poznamy tajemnicę Dnia Misia, a nasi dziennikarze Żenia i Milena opowiedzą o jego znaczeniu.
Pluszowy miś ma nietypową historię powstania. 122 lata temu przyjaciel prezydenta Roosevelta postrzelił małego niedźwiadka. Prezydent kazał zwierzątko natychmiast uwolnić, a jeden ze świadków uwiecznił to na rysunku w waszyngtońskiej gazecie, którą czytał producent zabawek Morisa Michtoma.
Zabawki wszelkiego rodzaju rozpoczęły w ogóle ludzką Powiedzmy, dążność do doskonalenia świata, do robienia wynalazków. Wiele zabawek, nawet i misiów, zapoczątkowały na przykład lotnictwo.
Od tego momentu zaczęto wykorzystywać zdrobniałe imię prezydenta i sprzedawać maskotki pod nazwą Teddy Bear.
Jakby nie było, ta zabawka zawsze była tym priorytetem, którym żeśmy się zajmowali od małego.
25 listopada na całym świecie obchodzony jest Dzień Pluszowego Misia. Zabawka towarzyszy dzieciom, ale zarówno cieszy najmłodszych, jak i starszych. Wśród studentów też znajdują się wielbiciele pluszowego przyjaciela, którego wzięli na uczelnię z okazji Dnia Misia.
Czy to ściskanie, czy przytulenie takiego pluszaczka czasem może nawet nam pomóc, chociażby przy niwelowaniu stresu przed egzaminem, sesją, maturą.
To jest pluszak, który mój przyjaciel uszył mi własnoręcznie na moje 18. urodziny. Jestem z nim nierozłączny.
Czasem w ciężkich sytuacjach nie mamy do kogo się przytulić. Przyda się mieć pod ręką pluszowego misia lub inną maskotkę.
Zazwyczaj kojarzy nam się pluszowy miś z taką pierwszą zabawką z dzieciństwa, często z takimi bardzo przyjemnymi wspomnieniami.
Chociaż nie zapewnia to właściwego wsparcia, lecz może pomóc się uspokoić.
Jest to sygnał, że coś się dzieje i że może warto byłoby z kimś porozmawiać, zastanowić się nad tym, bo może być to oznaką czegoś takiego, że czujemy się dość samotnie bądź mało bezpiecznie w swoim życiu.
Nasi studenci misie mają i zawsze o nie dbają. Pamiętajmy, że w sytuacjach, gdy nam smutno, zawsze możemy przytulić się do naszych misiów. Dla Kuriera Akademickiego z bandą misiów Milena Spiralska.
Z każdym rokiem szeregi mediów studenckich zasilane są przez rzesze studentów chcących wykazać się na dziennikarskim polu. W Kurierze Akademickim nowi członkowie solidnie pracują już nad tym, aby ich pierwsze materiały mogły odbić się szerokim echem. O tym, jak nowi kurierowicze radzą sobie w warunkach redakcji, opowiedzą Wam Stanisław oraz Filip w swoim materiale.
Na Wydziale Nauk Politycznych i Dziennikarstwa nowy rok akademicki to dla wielu nie tylko wejście w kolejny etap edukacji, ale też i okazja do rozwinięcia swoich umiejętności i możliwość do realizowania pasji. Jak co roku media studenckie otwierają swoje drzwi dla tych, którzy są gotowi wejść w dziennikarski świat z wielkim przytupem. W Kurierze Akademickim nowi członkowie nie próżnują, już realizując swoje materiały i ciężko pracując nad tym, aby ich początek został odebrany w jak najlepszy sposób.
Już w zeszłym roku chciałam się w jakiś sposób zaangażować w życie studenckie, lecz no nie pozwolił mi na to czas i w tym w zasadzie momencie mogę powiedzieć, że czuję, że Jestem tu, gdzie powinnam być.
W tegorocznej rekrutacji do Kuriera frekwencja przeskoczyła najśmielsze oczekiwania jej organizatorów, którzy pomimo trudności z tym związanych zdołali zapewnić wszystkim jak najlepsze warunki oraz przede wszystkim przeprowadzić efektywny i ciekawy sposób znajdywania nowych członków.
Tak, rekrutacja w tym roku cieszyła się bardzo dużym zainteresowaniem. Była ona prawdopodobnie około dwukrotnie większa niż rok temu, przez co w tym roku przyjęliśmy do Kuriera zdecydowanie więcej osób.
Media studenckie w życiu akademickim są bardzo ważną rzeczą. Pozwalają one nie tylko rozwijać kompetencje przydatne na samych studiach, ale przede wszystkim otwierają na oścież drzwi do kariery zawodowej w tej branży.
Nie ma lepszego sposobu nauki niż praktyka. No i media studenckie, no to jest taki dobry kierunek. One są tutaj na wydziale, uczą tego warsztatu dziennikarskiego, ale to są też również możliwości pracy z nagrywaniem, z postprodukcją dźwięku.
Oferowane przez redakcję pakiety szkoleniowe z najlepszymi w swoim fachu pozwalają na genialne wprowadzenie nowych członków redakcji w warunki w niej panujące oraz umożliwiają przygotowanie się do pracy ze sprzętem, z którym będą przez najbliższy czas pracować. Nowy narybek w Kurierze prężnie nabiera tempa i z pewnością już niedługo będziemy mogli oglądać ich materiały już na większą skalę. Miejmy nadzieję, że rosnąca popularność mediów studenckich przełoży się na to, że w przyszłych latach będziemy mogli powitać jeszcze więcej nowych kurierowiczów w progach naszej redakcji. Dla Kuriera Akademickiego Filip Darna.
Tej słuchajcie uważnie. Przed Wami wuchta informacji o gwarze poznańskiej. Sięgniemy pamięcią do jej historii, zobaczymy, co ją tak naprawdę wyróżnia i jak rozwinęła się na przestrzeni lat. Więcej w materiale Zosi i Natalii.
Chociaż Poznań aktualnie nie zachwyca swoim wyglądem, to jednak zdecydowanie może zachwycić swoją kulturą. Bimba, szneka, tytka czy wymborek. Nawet jeśli ktoś nie wie, co znaczą te słowa, od razu kojarzą się ze słownictwem nierzadko używanym przez poznaniaków. Warto zastanowić się, co wyróżnia charakterystyczną mowę poznaniaków na tle innych.
Czy wie Pani, co oznacza w gwarze poznańskiej chlabra?
Błoto?
Dokładnie. Czym jest gzub?
A małe dziecko.
Czym jest kejter?
Piesek.
Czym jest hurchać?
A kaszleć, kaszleć.
Uchajtnąć.
Odciąć. O.
Tak, skaleczyć się, tak.
Tak, tak.
Czy wiesz, co oznacza w gwarze poznańskiej ćmik?
To jest papieros.
Gzub?
To jest dziecko.
Czym są bejmy?
Nie wiem.
Są to pieniądze. Bimba.
Tramwaj.
Gwara, inaczej regionalny język potoczny, przez swą wieloletnią historię cieszy się niesłabnącym zainteresowaniem językoznawców.
Poznań jako pierwsze miasto może się poszczycić naukowym, w pełni naukowym opracowaniem gwary miejskiej. Inteligenci kultywują gwarę poznańską, czytają opracowania, Wykupują książki na temat gwary, ale także osoby niewykształcone. To nie ma nic wspólnego z wykształceniem.
Specyficzna mowa, wspaniałe potrawy, uprzejmość, gościnność i zaradność od lat określają rodzimych poznaniaków i zachęcają turystów do odkrycia osobiście historii Poznania.
W momencie, kiedy zaczęły powstawać pierwsze grody, a potem przekształcały się w miasta, można mówić już o kształtowaniu się gwar miejskich, ponieważ nie było takiej wspólnej polszczyzny ogólnej, jaką mamy w tej chwili. I tak było nawet bardzo długo, bo co najmniej do tego XVI wieku, kiedy pojawił się druk.
Mieszkańcy mogą być dumni z tego, że używając takich zwrotów jak zapal ćmika na sztenderze, mogą wyróżnić się na tle innych, a dla turystów jest to ciekawostka i sposób na zgłębienie kultury tego regionu.
To już wszystko, co dla Was przygotowaliśmy.
Zapraszamy na naszego Facebooka, Instagrama, TikToka i życzymy wesołych świąt!
Wesołych świąt!